Jak TV.
Witam w Jak TV. Jak długo można stosować antykoncepcję hormonalną? Ogólnie rzecz biorąc, tak długo, jak jest potrzebna i jak długo nie szkodzi. Antykoncepcję hormonalną włączamy u dziewcząt, które są już dojrzałe, kilkunastoletnie, mają już regularne od kilku lat cykle, regularne lub nieregularne. Czasami włączamy po to właśnie, żeby je uregulować, ale na pewno nie można jej włączać do 3 lat od pierwszej miesiączki. Później stosownie do życzenia, do okoliczności jak najbardziej już u kilkunastoletnich, 15-16-letnich kobiet można. I można ją później stosować przez całe życie, z przerwami na okresy, kiedy nie jest potrzebna, albo kiedy planujemy ciążę. I tak długo, jak jesteśmy aktywnymi, hormonalnie płodnymi kobietami, czyli aż do menopauzy. Nie ma konieczności, nie uważa się obecnie, żeby była konieczność robienia przerw w przyjmowaniu środków antykoncepcyjnych hormonalnych. Przerwy, które kiedyś uważano za korzystne dla zdrowia, przynosiły więcej szkody niż pożytku i więcej było tylko niepożądanych ciąż lub innych zaburzeń niż rzeczywistych korzyści, jakie organizm odnosiłby z tej kilkumiesięcznej przerwy. Jeżeli kobieta jest zdrowa, regularnie wykonuje badania krwi, badania cytologiczne, badania USG piersi lub mammografię, nie ma konieczności, żeby odstawiała raz na jakiś czas tabletki. Nie tylko zresztą tabletki, ponieważ antykoncepcja hormonalna to również plastry naklejane na skórę lub krążki dopochwowe samodzielnie aplikowane raz na miesiąc. Antykoncepcja hormonalna oprócz możliwości regulowania ciąży daje również mnóstwo pozaciążowych, pozaantykoncepcyjnych korzyści. Reguluje cykle miesiączkowe, zmniejsza bolesność miesiączek, poprawia wielokrotnie stan cery, zmniejsza nadmierne owłosienie i również z tego powodu często jest zalecana. Można ją stosować całe życie, będąc pod stałą kontrolą lekarza i wykonując regularnie zalecone przez niego badania. Nie wszystkie kobiety mogą stosować antykoncepcję hormonalną, ale to już zależy od wyników badań i od decyzji lekarza ginekologa.
A więcej porad na jak.tv.